Prezenty, prezenty i inne cuda do wygrania. I to właśnie dokładnie na kanale Info Sport. Cześć, dzień dobry, witam serdecznie dwunastego stycznia, poniedziałek, a jak poniedziałek to kolejny cykliczny program, komentarze sportowe. Dużo fajnego, dużo ciekawego, dużo darmowego właśnie dzisiaj będzie, dlatego zapraszam do obejrzenia, do wysłuchania. A szanowni Państwo, krótkie podsumowanie, ale jakie treściwe i owocne, to jest takie, że y, dokładnie w ubiegły piątek na kanale Info Sport rozpoczął się sportowy weekend z Info Sport. Już to jest kolejna edycja tego typu programu, tego typu wydania. No i oczywiście byliśmy, byłem w Biłgoraju, bo to właśnie tam w Biłgoraju był realizowany materiał do tego sportowego wydarzenia weekendowego. I to wszystko na żywo, coś nieprawdopodobnego, a jednak możliwego do zrealizowania. Ale od początku, dokładnie w poniedziałek, yy, przepraszam, dokładnie w piątek, w piątek, w piątek yy, o godzinie osiemnastej trzydzieści rozpoczął się wielki dzień yy, siatkówki, siatkówki mężczyzn. No i okazało się, że yy, zostało rozegranych kilka, yy, kilka tutaj meczy yy, piłki siatkowej. Między innymi yy, był rejestrowany, transmitowany yy, przebieg meczu yy, Chrząszcz Szczebrzeszyn, yy, Motopartner Zamość. I to tutaj te dwie drużyny między innymi się tego dnia piąt-, piątkowego spotkały, no i rozegrały <laughs> piękny, mocny, silny, męski taki mecz, zaskakujący mecz. Tutaj celowo nie będę podawał wyniku, by dać stworzyć Państwu możliwość tego oglądania i przeżywania raz jeszcze. A to jest dostępne na kanale Info Sport, dlatego zapraszam do obejrzenia. Zobaczycie, jak tak się gra w piłkę siatkową właśnie, właśnie w tym wydaniu w Biłgoraju. To jeden z wielu meczy tego dnia. Jeszcze inne drużyny rozgrywały mecze, między innymi R K S Rondo z zespołem z Biłgoraja i też tutaj, tutaj piękny, wyjątkowy, taki bardzo ambitny mecz został rozegrany i to też był na żywo transmitowany na kanale Info Sport. Szanowni Państwo, to piątek, a w piątek coś niesamowitego jeszcze się wydarzyło, bo proszę posłuchać. Wychodząc, wychodząc, no była bardzo późna godzina, bo było gdzieś chyba w pół do, gdzieś tak, chyba gdzieś było po dwudziestej pierwszej godzinie to wszystko, wszystko się zakończyło, bo taka walka była dynamiczna i, i zażarta <laughs> sportowców, także impreza się przeciągnęła. No i okazuje się, gdy opuszczałem ośrodek sportu i rekreacji w Biłgoraju przy ulicy Targowej, podszedł do mnie pan, mężczyzna i tutaj w imieniu organizatorów przekazał mi prezenty.
To powiem Państwu dosłownie zaniemówiłem, ale jak to? No tak, no w dowód uznania, tutaj w dowód podziękowania, jak tutaj od tego pana się dowiedziałem, że, że przyjechałem, tu transmitowałem, komentowałem, no i no i no i z tego powodu właśnie otrzymałem prezenty. Co to były za prezenty? Zaraz Wam dokładnie pokażę. Jeden z prezentów to jest właśnie ta koszulka. <laughs> To jest właśnie ta koszulka, a ta koszulka była, była tak włożona jeszcze w drugi prezent i proszę zobaczcie, pokażę Wam. To jest tak, to jest wszystko, wszystko nowe, National Geographic, także to jest bardzo porządna taka, taka torba, która się tutaj na pewno przyda na te różne, różne dziennikarskie wynalazki. Raz jeszcze pokażę, proszę zobaczyć tutaj do kamery, do kamery pokazuję jednej, pokazuję do kamery drugiej, tak żebyśmy to wszyscy to widzieli tutaj, jak to wszystko jest. A właśnie, <laughs> a właśnie, właśnie, yy, bo ktoś może powie, że ta koszulka to jest jakaś nie ten tego. Patrzcie, szanowni państwo, nówka z metką, jeszcze z metką, nówka, <laughs> nówka funkiel nieśmigana. Pokażę do drugiej kamery, proszę bardzo. <laughs> Ja to specjalnie tego nie odcinałem, nie odcinałem, by pokazać, jak to faktycznie jest. Z tego miejsca po raz kolejny bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję. Dosłownie byłem, jest mi, jest mi bardzo miło. Szanowni Państwo, co jeszcze w piątek się wydarzyło? W piątek się wydarzyło to, że transmisja na żywo była realizowana właśnie, właśnie z tego wydarzenia z Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju. W Polsce dokładnie powiem, <laughs> mówię tutaj, bo widzowie z zagranicy też oglądają. No i okazuje się, że no, główny sygnał szedł oczywiście do Stanów Zjednoczonych i okazuje się, że tutaj wywołało to wielkie zainteresowanie, bo jak się okazuje, na świecie różną piłkę siatkową się serwuje. No i tutaj jest okazja do wymiany tutaj takich doświadczeń wizualnych, jak to, gdzie kto gra. Okazuje się, że Polonia amerykańska jest bardzo za, zainteresowana, zafascynowana tym, co się właśnie dzieje. Między innymi to jest spowodowane tym, że y, między innymi Polonia amerykańska Chicago y, tutaj ma swoje korzenie biłgorajskie. Gdzieś kiedyś y, zeszłe, ubiegłe pokolenia z, z tych ziem wyjechały, ale ich, ich y, następne pokolenie jest zainteresowane, co tu się dzieje, a dzieje się bardzo dużo. No i wracając tutaj, tutaj do tego piątkowego, kosmicznego, sportowego wydarzenia, tyle fajnego się wydarzyło i później jeszcze otrzymałem różne tutaj zapytania, między innymi kiedy będzie następnie to organizowane, Co, kiedy, jak tutaj z tą siatkówką związane, w ogóle z tym ośrodkiem sportu i rekreacji w Biłgoraju to powiązane. Ja mówię, <laughs> odpisywałem, odpowiadałem, że no nie wiem, ja to na bieżąco monitoruję, tak obserwuję, także jak się imprezy pojawiają tutaj w Biłgoraju, w ośrodku sportu i rekreacji przy ulicy Targowej, to od razu tam informuję, puszczam tą informację sportową dalej w świat. No i okazuje się, że ta transmisja piątkowa między innymi to wywołała, że też między innymi widzowie z Biłgoraja to oglądali, wyrazili swoje zainteresowanie, no i na, tak, no przynajmniej tak deklarowali, że następnym razem przyjdą, pofatygują się, bo jak to jeden z internautów napisał, że w sumie ma blisko, tak blisko, tak wiele się u niego niemal na podwórku przy koło domu dzieje, mówiąc to przenośnie oczywiście, no, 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 a, a jego tam nie ma. Szanowni Państwo, to jest piątek, to jest piątek, fascynujący pierwszy dzień sportowego weekendu w Biłgoraju z Info Sport. No ale to był piątek, a w sobotę A w sobotę znowu ten The Reds, The Reds, yy, czwarta kolejka, czwarta kolejka halowej Ligi Piłki Nożnej, halowa Liga Piłki Nożnej. No a tutaj właśnie taki prym wiedzie yy, właśnie The Reds. Wspaniały zespół, wspaniały team, wspaniali yy, halowi piłkarze. Oni już nam nieraz pokazali, jak się pięknie, jak ambitnie, jak dynamicznie grają w halową piłkę nożną. Mieliśmy okazję tutaj yy, oglądać i mamy w dalszym ciągu okazję oglądać na kanale Info Sport właśnie relacje z ich sposobu gry. Naprawdę, szanowni Państwo, The Reds okazuje się tutaj taka drużyna, no, zafascynowała między innymi też i widzów z dalekiego świata, mają swoich fanów. Wiem, że tutaj, tutaj, no, oni chcą coraz więcej wiedzieć na temat właśnie The Reds, kim są. No i tutaj dzięki wielkiej uprzejmości Dzięki wielkiej uprzejmości yy, właśnie zespołu piłkarzy The Reds otrzymałem od nich co? Tadam! <laughs> Otrzymałem to zdjęcie, to zdjęcie właśnie, to jest ich, ich zdjęcie i właśnie dzięki temu, dzięki temu zdjęciu, które teraz tutaj oglądamy, możemy ich bliżej poznać, bo tak trudno ich jest poznać, bo latają, biegają, przed meczem są skoncentrowani, zmotywowani. Ja tutaj próbowałem już kilka wywiadów przeprowadzić, no ale wiadomo, przede wszystkim nie przeszkadzać, nie przeszkadzać, dlatego tutaj bardzo nie nalegałem, ale teraz mamy okazję, mamy okazję troszkę ich bliżej poznać. No i też pojawiła się wielka nadzieja taka, że Będą udzielane wywiady, będą udzielane komentarze, także myślę, coś więcej Wam z The Reds pokażę, bo The Reds jest the best. To są najlepsi <laughs> piłkarze, to są najlepsi halowi piłkarze piłki nożnej, dlatego tutaj nie dziwię się, że wzbudzają zainteresowanie, jak oni grają, jakie postępy realizują, no i co takiego ciekawego się dzieje. A dzieje się bardzo dużo, bo przechodzimy do następnych wydarzeń, bo coś na początku przecież wspomniałem, że jakieś coś darmowe, jakieś tutaj bonusy, jakieś tutaj niespodzianki się szykują na kanale Info Sport. Tak, i już nadchodzącą sobotę, dokładnie siedemnastego stycznia o godzinie dziewiątej zero zero zapraszam Państwa, yy, zapraszam Państwa do Biłgoraja na Autodrom w Biłgoraju. A dlaczego? A dlatego, bo tam jak zwykle znowu się bardzo dużo fajnego, pozytywnego, motoryzacyjnego dzieje i tak będzie dokładnie też w tę sobotę siedemnastego o godzinie dziewiątej zero zero, o dziewiątej zero zero yy, zaczynamy Drift Day, wersja zimowa, <laughs> Winter Edition, <laughs> mówiąc tak czy siak, szanowni Państwo, w każdym razie dużo fajnego, pozytywnego się dzieje i z tej okazji, z tego powodu, z tego, z tego wyjątkowego, z tej wyjątkowej okazji zapraszam Państwa do, do, do wzięcia udziału w tym wyjątkowym wydarzeniu. To jest Biłgoraj, ulica Motorowa dwadzieścia pięć A. Bardzo łatwy dojazd, no, no, no coś tam trzeba po prostu być, a dla widzów kanału Info Sport są trzy miejscówki darmowe. Hmm, darmowe? Oczywiście, że darmowe. Hmm. A dokładnie precyzując, szanowni Państwo, hmm, dla trzech osób chętnych do wzięcia udziału w tym wydarzeniu sportowym siedemnastego, siedemnastego stycznia o godzinie dziewiątej zero zero. To są trzy miejscówki przygotowane. Wygląda to tak między innymi, że trzy osoby mogą jechać ze mną na trasie Zwierzyniec Biłgoraj, Biłgoraj Zwierzyniec, także dowóz i odwóz jest oczywiście darmowy <laughs> i dlatego, dlatego myślę, że też jest to okazja, bo szanowni Państwo, sobota siedemnastego stycznia dziewiąta zero zero rozpoczyna się impreza, a, a ter-, termin odbioru jest o godzinie, o godzinie ósmej dwadzieścia. Także jakby ktoś był zainteresowany, proszę o kontakt ze mną. Trzy pierwsze osoby, trzy pierwsze chętne osoby, które chcą jechać za darmo do Biłgoraja na ten wyjątkowy Drift Day, wersja zimowa. No i oczywiście później wrócić z powrotem, skąd się wzięło, tam się odstawiło. No to oczywiście proszę o kontakt, mój numer telefonu tutaj macie, wam się wyświetla osiem osiem trzy cztery dziewięć sześć dziewięć dziewięć zero. Mm. <laughs> To tyle, tyle fajnego, tyle ciekawego, poniedziałkowego, tyle tu się dzieje, dlatego, dlatego z tego miejsca raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję tutaj za koszulkę, którą, którą, którą się teraz tutaj reprezentuję. Też bardzo serdecznie dziękuję za to, co, co otrzymałem, także, także tutaj pokażę do jednej, do drugiej kamery. No i oczywiście tutaj, tutaj także jest to bardzo coś konkretnego, porządnego, takiego, takiego, co się przyda tutaj na pewno w działaniach dziennikarskich. Do zobaczenia, do usłyszenia. Z wyrazami szacunku Tadeusz Kasprzak, redaktor naczelny Info Sport. Wkrótce dużo więcej fajnych, pozytywnych wiadomości związanych między innymi z rozwojem medium Info Sport. Ahoj, do zobaczenia w środę. Cześć.